Zaś pod parasolem. Ostatnio szczęście mnie nie opuszcza.
Już myślałem, że ta sesja uff, będzie beznadziejna. Dobra, nie minęło jeszcze dziesięć minut. Co tu się odwala, ja wam mówię, to jest koniec świata. Nie zapomnijcie subskrybować kanału, lajki, komentarze.
Pozwólcie, że wtrącę teraz w roli narratora, ale przydałoby się wyjaśnić odrobinkę ten dość chaotyczny film. Jak widać na załączonym obrazku, pogoda nie dopisywała, ze skrajności w kolejną skrajność. Możliwości tego łowiska są też ograniczone, przez co można tam łowić tylko za dnia. Jak wcześniej wspomniałem, pogoda i inne okoliczności zbiegły się do kupy, co nie pozwoliło mi nagrać ani początku, ani tak naprawdę końca tego materiału. Moja frustracja narastała z każdą godziną, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo w końcu przełamałem tą niemoc. Tylko szkoda, że na trzydzieści minut przed końcem, kiedy tak naprawdę już się pakowałem. Co do taktyki, jako że ostatnia się nie sprawdzała, postawiłem na klasykę gatunku. Spławik, kukurydza. A na drugiej metoda mix pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Cała reszta to historia. Z miejsca zapraszam do subskrybowania, łapek i komentarzy. To dzięki Wam ten kanał będzie się rozwijał. A tymczasem zapraszam na resztę materiału. Cześć!
Już myślałem, że ta sesja uff, będzie beznadziejna. Już jest praktycznie koniec. Brakuje mi słów. Zwykła kukurydza, spławiczek. Cały dzień czekania spod samego brzegu. Nie wiem, ile może mieć. Jestem mega podjarany. E, z siedem, osiem, może osiem i pół kilo. Nie wiem, ale jest ładny. Jestem mega, mega szczęśliwy.
O, proszę. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Jest po prostu prześliczna. Trochę ma więcej jednak. Mógłbym rzec, że nawet koło dziesięciu. Nie ważę. Nie jest to moje personal best. Wraca do wody. I oto proszę. Coś pięknego. Warto czekać. Matka natura potrafi oddać. Coś niesamowitego. Dobra, nie minęło jeszcze dziesięć minut. Mówię, rzucę jeszcze raz na to ziarko kukurydzy w to samo miejsce. Cały dzień nęciłem. Ryzykujemy. <clears throat> Zaryzykowałem, nie minęło dziesięć minut. W tej chwili mały, pełnołuski, może z pięciokilowy, ale jakże cieszy. Po całym dniu walki, bez niczego. Najpierw karpik pod dziewięć dziesięć kilo, w tej chwili kolejny. Już czas, żeby się zwijać, dlatego szybko. Rybka wraca do wody. Tylko wam ją pokażę. Oczywiście szaleje. A proszę. Mały, ale cieszy. Dobra, do wody. Co tu się odwala, ja wam mówię, to jest koniec świata. Nie uwierzycie. Ledwo wypuściłem jedną. Miałem jeszcze jednego kija w wodzie. Pojechało. Jak wam powiem, że to jest kolejna dycha, to nie uwierzycie, ale jest. Jest długi, jest wielki. Może nie jest gruby, ale jest długi, jest silny, jest mięsisty. Jest naprawdę prześliczny, pełnołuski. Nie pozostaje mi nic innego niż wam go tylko pokazać. Ja naprawdę się już śpieszę. Także szybka sesja, szybkie zdjęcie. I proszę bardzo. O! O! Prześliczne szczęście. O, już myślałem, że spełzę na niczym. A tu taka końcówka, dosłownie petarda. Petarda. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Jest mega. Jest mega. Kolejna dycha. Popatrzcie na to. Bum, bum. Prześliczna ryba. O, to jest piękna sesja. W końcu odwróciłem karty. O, coś ślicznego. Pozdrawiam was jeszcze raz. <laughs> Do usłyszenia.